I tak, no. Witam was w kolejnym odcinku na moim kanale. Zostawcie sobie łapę w górę i powiem wam tak, że chciałem do końca wakacji dobić dziesięć tysięcy subskrypcji, więc jeżeli byście mogli tak łaskawie zostawić suba i łapę w górę i udostępnić ten kanał znajomym, albo zrobić dziesięć tysięcy multikonte, byłoby mi bardzo miło. I zanim jeszcze przejdziemy do odcinka, to wiecie co, chciałem wam powiedzieć może dziwną historię dla niektórych, może dla normalną dla niektórych, ale robiłem sobie normalnie kiełbasę w tosterze i na patelni sobie smażyłem tosty i nagle wchodzi koleżanka mojej mamy do kuchni i się pyta, co ja tu robię. Ja mówię, jedzenie sobie robię. Ona tak się na mnie patrzy, nagle szczotka leżała przy ten, no nagle, no cały czas leżała szczotka przy tym, no, przy drzwiach. Wzięła tą szczotkę i zaczęła mnie gonić. Przez jakieś pół godziny mnie goniła po podwórku z tą szczotką. Ja tak się dziwię, o co kurna chodzi, nie? I ona goni, goni mnie dalej, goni mnie z tą szczotą, ja uciekam. No i, no i tak się skończyło, że na drzewie wylądowałem. Posiedziałem tam z kolejne pół godziny, godzinę na, tej, na tym drzewie. No i w końcu odpuściła i sobie zszedłem, a o co chodziło, to nie wiem. Ale mi się chyba wydaje, dlatego że no, <laughs> to chyba była ostatnia kiełbasa, ona też miała ochotę na kiełbasę. I może to dlatego, nie wiem, nie wiem, nie wiem, nie wiem, ale <laughs> jak dla mnie to było dziwne, nie wiem, czy to dla was też było dziwne, ale no dla mnie to było mega, mega dziwne, no, no nie wiem, może powiem to mamie, może tego nie powiem mamie, ale w sumie jakbym to powiedział mamie, to bym był konfidentem, no w sumie. No nie, napiszcie w komentarzu, co o tym sądzicie i czy, i, i, i czy powiedzieć to mamie, czy tego nie powiedzieć mamie, no bo to, to było dziwne. Koleżanka mojej mamy goniła mnie ze szczotą, nie wiem. Nie wiem, moim zdaniem to jest po prostu totalny shit, bullshit i inne takie. No i no niestety, no ale no, nie wiem, nie wiem, nie wiem, nie wiem, co o tym sądzić. Moim zdaniem to jest po prostu dno dna, no. Chyba tak. No, nie wiem, nie wiem. Nie wiem i w ogóle chyba oszalałem, bo od dwóch dni wrzucam po dwa odcinki dziennie, a nawet i po trzy i jutro będzie wyjątkowy odcinek na kanale. W sumie dzisiaj już, nie wiem, jutro. Nie wiem. No coś w tym stylu. Dobra. E, dzisiejszy odcinek po prostu będzie mega też wyjątkowy, chociaż nie będzie tak wyjątkowy jak mm, jutrzejszy, gdyż jedziemy w pewne miejsce. Jedziemy dokładnie do e, kasyna, gdyż w kasynie mm, jest coś, co po prostu sprawi wam chyba wielką frajdę. Jeszcze odpowiem na kilka pytań. Em, ktoś się pyta, jak dać auto w G T A pięć i czy się da dać auto w G T A pięć online i, i jak to zrobić, bo chcę dać na przykład auto znajomemu. E, mordeczko, to jest bardzo, bardzo prosty glitch, to jest po prostu prosty glitch na przekazywanie aut znajomym.
E, druga sprawa, jeżeli ktoś, nie wiem, nie gra na P S cztery jak ja, no to nie to, że nie wiem, piszę, a nie ta platforma, to niestety nie wygram. E, wygrać może dosłownie każdy, gdyż po prostu ja daję na P S cztery, a mój znajomy daje na Xbox oraz P C, więc każdy może wziąć udział i dziękuję każdemu, kto pisze, że robię fajne filmy i inne takie. Bardzo, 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 bardzo dziękuję za takie fajne komentarze, bo to na serio daje po prostu dużo natchnienia na nagrywanie. E, dobra, zaparkujemy sobie o tu. Dobra, ja będę jak takie typowe polskie blondynki, co parkują na pięciu miejscach parkingowych, kurna, bo nie, nie umiem się wyrobić na jednym, nie? E, ja to po prostu nie wiem, jak można parkować na dziesięciu miejscach parkingowych, no. No. Ludzie, czy wy parkujecie w jakieś punto na, nie wiem, pięćdziesięciu miejscach parkingowych? Nie wiem. Chłop tirem parkuje na pół miejsca, baba jakaś blondyna parkuje na ma małym punto, parkuje na pięciu miejscach parkingowych. Jak ona to zrobiła, to ja nie wiem. Chociaż ja osobiście kocham blondynki, moją pierwszą dziewczyną była blondynka i szczerze nie wiem. Blondynki to najlepsze dziewczyny na świecie, nie wiem, ja zawsze chciałem mieć blondynki i i moja przyszła dziewczyna, której chyba nie będę miał przez długi czas, bo zostałem youtuberem, e, też będzie dziewczyną i też będzie blondynką, nie? No, ja tylko blondynki. Żadne brunetki, żadne nic, ja tylko blondynki. Dobra, jak widzicie, mamy tutaj taki malutki garażek, taki, taki skromny garaż. Znajduje się w nim e, taki autko jak Enus Paragon R, Enus Paragon R opancerzony, e, Caracara, Vapid Caracara cztery na cztery, e, D K S U C Drift, Anis S osiem zero R R i Obey osiem F Drafter, właśnie takim jechałem, tylko że trochę innym, zmienione kolory, inne takie, inny tuning. E, Truffade Tarax też się tu znajduje. Kolejne autko przed, przedostatnie to jest Progen Emerus. Moim zdaniem brzydkie, chyba mi się nie podoba. E, Weister Neon, Neo. I ostatnie autko to jest Dinka Jester Classic. Nie wiem, co on tutaj robi. Dobra, i te wszystkie autka, co tutaj się właśnie znajdują, te wszyściuteńkie aucika są dla was, tak. Jeżeli jest jakiś emblemat ekipy albo jakiś kolor ekip-, ekipy, no to on wam zniknie niestety. Ale ogólnie tuningi, wszystko wam przejdzie, więc tak, macie po prostu, ile tu jest autek? E, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć. Dobrze, liczę cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć. Tak, dziesięć autek jest dla was. E, trzy albo cztery osoby wygrają cały ten garaż. Nie, dobra, trzy, cztery to jest przesada. E, nie będzie mi się chciało. Dwie osoby wygrają cały ten garaż, tak. Dwie osoby wygrywają cały ten garaż, czyli macie tutaj trzy autka takie, cztery autka takie i cztery autka takie. E, trzy autka takie i trzy takie i cztery takie, <laughs> bo myślę, że to jest czwórka, to jest trójka. Po prostu dwie osoby wygrywają ten garaż, cały ten garaż. Jedna osoba dostaje dziesięć autek i druga dostaje dziesięć autek, takie same autka będą, tylko mówię, emblematy ekipy i kolory ekipy wam poznikają, ale wszystkie tuningi wam przechodzą. Więc co trzeba zrobić, żeby dostać taki garaż? Zostawić suba, łapę w górę, e, napiszcie w komentarzu, czy może chcecie jakiś inny garaż jeszcze ode mnie dostać. E, jak wiecie, mam dużo różnych garaży, ale po prostu ten w kasynie jest taki najmniej uczęszczany i mówię, zrobię może z nim w końcu pożytek i go rozdam. Więc ekipa, jeżeli odcinek wam się podobał, zostawcie suba, łapę w górę. Jeżeli chcecie taki garażek dostać, to wystarczy zostawić suba, łapę w górę, wpaść na Instagrama, zaobserwować mnie na Instagramie i napisać mi w komentarzu jakiś fajny komentarz. I po pierwsze, jeszcze tak najważniejsze, napiszcie mi, co ja mam sądzić o tym przypadku z tą szczotką, co mam, moja mamy koleżanka goniła mnie szczerze z szczotką po, po, po podwórku. Napiszcie, czy mam to powiedzieć mamie, czy to nie wiem, czy coś. Nie wiem, napiszcie mi, bo moim zdaniem to jest taki totalny mindfuck, nie? No ja to sobie na spokojnie robię sobie kiełbasę w tosterze i smażę tosty na patelni, a tu nagle taka sytuacja, no, no ludzie, no. Nie wiem, nie wiem, co o tym sądzić. Napiszcie, co mam o tym sądzić. Ja już nie przedłużam, zostawcie suba, łapę w górę, trzymajcie się i cześć. I do końca wakacji chciałbym dobić dziesięć tysięcy subskrypcji, więc no wiecie, co robić. <laughs>